Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam ślicznie i zapraszam osoby z poznaku Koziorożca na czytanie dla Was. To jest czytanie do lutego, zobaczymy, co do Was idzie, na co macie zwracać uwagę, jakieś propozycje i tak dalej. Zobaczymy koziorożce, więc co, zapraszam Was, sprawdzajcie swoje znaki jeszcze pomocnicze, jakie macie i zabieramy się do czytania. Karty są już wyłożone, kochani, żebym szybko mogła zrobić dużo innych znaków, więc wybaczcie mi, lecimy z czytaniem. I teraz tak, dla koziorożców. Po pierwsze, będziecie, możecie dostać wiadomość od jakiegoś urzędnika. Ta wiadomość będzie z, związana możliwe z propozycją pracy, bo jednak teraz mamy do czynienia z osobami, współ, jeżeli chodzi o pracę. Więc tutaj propozycja pracy może być. Możliwe, że dostaniecie jakiś awans e, e, serca, no to warto z tego skorzystać, tak? Ale z drugiej strony macie jeszcze jedną e, kartę, która jest pod e, kartą e, wiadomości. To, to od razu powiem, jeżeli ma, ktoś powie, e, zakładamy biznes, to bym poszła w to. Ale jeżeli ktoś Wam zaoferuje, ktoś, kto jest w jakiejś spółce, to by ja już bym w to nie weszła. A dlaczego? Bo dlatego, że tutaj będą nieporozumienia, oszustwa. Teraz tak, cierpliwość. Jeżeli na coś czekacie, musicie mieć cierpliwość, dlatego że przyjdzie coś, tak? Z, z pracą, owszem, przyjdzie. Jeżeli, jeżeli mam mówić o związkach, pojawi się ktoś, ktoś, kto się później ulotni. Będzie to takie e, chwilowe, tak? Więc nie idźcie w tym kierunku, dlatego że no, szkoda waszej energii. Tutaj ja bym odpuściła. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta. Kobieta teraz tak, albo na twojej drodze spotkasz osobę kłamliwą, złapiesz ją na kłamstwie, albo jest to związane z tym, że w lutym, jak pokazuje mi karta, będziesz miała do czynienia z osobą, osoba, która nie będzie chciała, ja ciebie nie mogę wpuścić do domu, a zapomniałem kluczy, taka potrzebuje na przykład pracy z takich rzeczy, będzie czarująca. Będzie możliwe młodsza od ciebie. Nie, nie wchodzimy w to, dlatego że to jest taki złodziej, złodziej czasu, złodziej ogółem, tak? Nie wchodzicie w to. Zwracać uwagę, bo w najbliższych dniach możecie zgubić klucze. Możliwe, że ktoś się pojawi w waszym życiu i nagle zgubicie klucze. Tutaj bym zwróciła uwagę, ktoś wam mógł nawet i gwizdnąć te klucze. Teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy majątkowe, testamenty, czy tam inne sprawy takie um, o przepisanie, no to w waszym otoczeniu będzie osoba, która um, jest o dwóch twarzach. Jest to osoba, która wam słodko mówi, a za waszymi plecami robi. Ja bym tu była ostrożna, ale jest to osoba też, która jest rzekomo taka samotna. Jezu, ja sobie kobiety nie znajdę, albo ja sobie męża czy tam chłopaka nie znajdę. To dotyczy właśnie takich osób. Karty pokazują, że tutaj odkryjecie w ciągu dwóch tygodni jakąś tajemnicę, jakąś prawdę odkryjecie serca. Teraz tak, ktoś Wam może dopierdzielić, tak, powiedzieć Wam, że Was zaboli, tak, słowa. I to jest osoba, która ma, e, możliwe, że to dotyczy osoby, która ma e, fajne pomysły, no, jest osobą bardzo taką, no, o ciepłym sercu. Tutaj to dotyczy Ciebie, tak? Dlatego bądź ostrożna, nie daj się wykorzystać, ale też nie mów swoich pomysłów, ani co byś chciała zrobić, otworzyć, dlatego że jest osoba, która to wykorzysta. Jeżeli mam mówić tutaj, y, będzie osoba Wam bliska z rodziny, jeżeli chodzi o te spadki, to jest to nie tylko spadki, ale chodzi o pieniądze, utrata, utrata, czyli komuś możecie zaufać. Ktoś wykorzysta to. Macie kartę, czyli coś jest, coś wypłynie, tak? Możliwe, że w ciągu tygodnia, w poniedziałek będzie wielki płacz, tak? Związany właśnie, co ja zrobiłam, lub coś odkryjecie, że ktoś Was po prostu chce wycyckać. Karty pokazują tutaj, że jest mężczyzna, mężczyzna, który dba o dom, dba o rodzinę. Fajne pomysły, możliwe, że masz swój własny biznes. Tutaj dostaniesz wiadomość od mężczyzny. Mężczyzna ten jest taki możliwe surowy. Jest to surowy pod tym względem, że jest to mężczyzna dla siebie, który ciągnie, tak? Ten mężczyzna, hmm, powiem Wam szczerze, możliwe to jest też osoba, która jest, no dobra, policjant, lekarz, okej, ale jest to osoba, która już jest na emeryturze, a prowadzi coś jeszcze. Od takiej osoby, kochani, powinniście e, no, być troszeczkę z dala. E, teraz tak, mężczyzna, który się ulotni, mężczyzna, który mm, pojawi się w waszym życiu, mogę powiedzieć Wam tylko jedno, jest to mężczyzna, który ma kobietę. Jest to mężczyzna, który mm, wraca na przykład, był z Zośką, po trzech latach nie miał w ogóle kontaktu i nagle taka osoba przychodzi. To jest osoba, która lubi zamęt robić, ale jest to osoba, która przez znajomych lubi z kimś rywalizować. Taka osoba. Na tą osobę serca zwracamy uwagę. Karty pokazują tutaj, że chorobę, ktoś dowie się o jakiejś chorobie, możliwe, że jest chory, to w poniedziałek tutaj zwolnienia będą, możliwe, że Będziecie mieć do czynienia z osobą, która się pokazuje w tej karcie, czyli z osobą taką y, cicho-ciemną, taka o tak, nie, ja u-, uważamy, jest to osoba, która bardziej mi się o nim pokazują w osobie z poznaku świni. Teraz czy to świnki, czy to te osoby dotyczy, czy to właśnie te osoby tak zadziałają. Tutaj musicie serca uważać. Teraz tak, propozycja pracy przyjdzie i stan konta będzie wtedy nasilony, czyli coś innego, ok, tylko nie w spółki nie wchodzicie. Teraz tak, karty pokazują, że jest ktoś, kto się zastanawia, czy mam iść w ten związek albo um, poświęcił. To jest osoba, która już ma drugie, drugie, drugie małżeństwo. Od razu powiem, nie jest warte, tak? Zostań przy tym, co masz. To jest chwilowe. Możliwe, że ktoś się tak zachowuje, bo u kogoś się ktoś pojawił. I zwracać uwagę na osobę, to jest możliwe kobieta, która nie trzyma języka za zębami, która przychodzi do Was i ty wiesz, co tam y, Zośka powiedziała, bo powiedziała to i tamto, to ona pójdzie do kogoś innego i na Was będzie gadać. Trzymać język za zębami serca. Teraz tak, jest karta wolności. Możliwe, że ktoś nie... Dobra, to są dwa związki, ale ktoś po prostu nie może, jak to mam powiedzieć, chce być wolny, chce robić to, tylko cały czas jest pod telefonem, kontrola z takich rzeczy, to tu karty pokazują, no jedna osoba kłamie, ktoś manipuluje z osobą, która jest związana z domem, tak? Czyli ktoś kończy, zakańcza przez swoje kłamstwo, jak, no, uczucia swojego partnera, tak? W ten sposób mogę powiedzieć, ktoś już będzie miał dosyć, tak? Tego natłoku, możliwe kłamstw, możliwe, że cały czas dostaje po tyłku awantur, z takich rzeczy. Tutaj bym koziorożce moje bym uważała. Jeszcze wyciągnę dla Was miłość. Teraz tak, w miłości zawieszenie, ale mogę powiedzieć tylko jedno, coś wyjdzie na światło dzienne. Czyli z osobą, którą macie, macie zawieszenie, odkryjecie coś. Zwracać uwagę na osobę, która już jest na emeryturze, facet, który się czesze na boki, tak? Jest to facet siwy, albo te boki, albo ma takie te, um, czupiradło takie. Na taką osobę uważać, coś wyjdzie na światło dzienne. Jeżeli robicie coś w ukryciu, ktoś, e, kochani, e, e, odkryje. To jest też i związane, komuś się mogą zęby połamać, to jest na takiej zasadzie, ale jest też kobieta, kobieta, która nie, nie jest dobrze w związku i to jest kobieta, gdzie jej, ja, ja, jak ja to zawsze mówię, Dupcia chodzi, za przeproszeniem. To tutaj o, o, u takiej kobiety, o takiej kobiety coś możecie się też dowiedzieć. A dlaczego? Bo już po stawie talii tam mieliście, że coś wy, wy, wyjdzie na światło dzienne. Ktoś, um, no i była karta złodzieja następna, więc y, ktoś, to jest kobieta. Kobiety, uważajcie na kobiety. O, tak powiem. Jeżeli chcecie wytestować jakiś krem, żel czy cokolwiek, od razu mówię, nie róbcie tego, dlatego że wysypka na ciele, yy, zranienia, uważać mi na szyby, żeby szyby nie były wybite, brodziki, z takich rzeczy. Tu u Was będzie się dziać. Jeżeli mam mówić, jest to miesiąc bawoła, jest związany z pracą, czyli przy pracy jakiejkolwiek musicie serca uważać. Uważać. Moi drodzy, to już jest wszystko. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serca. Ja ślicznie dziękuję i pozdrawiam.